Polecam i zapraszam tutaj do Luxdentiki, bo to, co niemożliwe, staje się możliwe. I nie wierzyłem, że coś takiego damy radę zrobić z tymi moimi zębami. Pan doktor Ganowski po prostu powiedział, że się da to zrobić i, i zrobił. Było potężne zdziwienie, byłem pod niesamowitym wrażeniem. Tu chodziłem, wow, takie wszędzie, nie mogłem uwierzyć, jak zostało mi to wszystko tak tymczasowo przyklejone. Pan doktor mnie zapewniał, że będzie to jeszcze lepiej wyglądało niż na wizualizacji. I tak się stało. Codzienne życie się zmieniło, życie towarzyskie, jedzenie, wszystko po prostu się zmieniło o sto osiemdziesiąt stopni. Całe życie marzyłem o takim uśmiechu i moje marzenie się wreszcie spełniło.